Warto też zwrócić uwagę na H U D, czyli informacje, które ułożone są na naszym ekranie. Został on przebudowany względem poprzednich części, a nawet określiłbym go minimalistycznym. Przez zdecydowaną większość gry jedynymi informacjami, jakie będą się wyświetlać nam na ekranie, to mapa, ilość naboi i granatów oraz opcjonalnie pasek naładowania szarży z bagnetem. Warto moim zdaniem zwrócić na to uwagę, ponieważ mniej jest tu elementów, które mogłyby nas rozproszyć od oglądania wydarzeń, które aktualnie się przed nami dzieją. W nietypowy sposób względem wcześniejszych części przedstawiane są informacje dotyczące przejmowania flag, zabijania wrogiego żołnierza czy reanimowania naszego sojusznika. Pomimo większych rozmiarów na ekranie, nie skupiają one naszej uwagi mocniej niż chociażby w Battlefield cztery. Według mnie jest wręcz przeciwnie, a przez stonowane kolory, które nie rzucają się tak bardzo w oczy, nie jesteśmy tym nadmiernie rozpraszani w trakcie jakiejś akcji. Można też grać bez H U D-u, co jest metodą praktykowaną przez naprawdę sporą część graczy. Możemy się wtedy jeszcze bardziej czuć, jakbyśmy grali w jakimś filmie albo po prostu jak żołnierz na frontach pierwszowojennych.